Cześć wszystkim, tutaj Bunny Sou i witam was w kolejnej części Pola Bitwy 3. Tym optymistycznym akcentem, jakże minecraftowo-różowym, rozpoczęliśmy kolejny odcinek Pola Bitwy. To jest oczywiście Conquest Domination, coś tam Assault na mapie jakiejś tam z numerkiem 925 na końcu, albo innym. Dodatek Close Quarters, ale oczywiście on był dostępny za darmo dla wszystkich, nie, z jakiejś tam okazji, nie wiem, że EA jest głupie. Chyba z takiej okazji udostępnili, więc każdy powinien go mieć, no. I tak zazwyczaj robię, że jak na Facebooku wam daję informację o jakimś, o tym, że będę nagrywał, to jednocześnie staram się zacząć od takich dodatków, które wszyscy mają, a później dopiero przechodzę do tego, do tych takich innych dodatków, których już nie macie. Ale, znaczy macie, niektórzy mają, a niektórzy nie mają, no cóż poradzę. Dobra, o czym sobie dzisiaj pogadamy? Znaczy jak dzisiaj, właściwie ostatni odcinek też był dzisiaj, ale teraz jest bardziej dzisiaj. Aj fuck. O, zabili go, zabił go koleś, ale zajebiście. Jeszcze mnie podniósł, tak, dokładnie. O, jestem tutaj, jestem krzakiem. Jestem panem sprzątaczem. Dobra, tak więc dzisiaj w tym momencie sobie pogadamy na temat... Ja powinienem mieć taki kapelutek. Fuck, i mi koleś zabił taki kapelusz tematów do pogadania. Różne tematy są do omówienia, ale powiem wam, co mnie przez ostatnie 2 dni najgorszego spotkało. Musiałem chodzić po sklepach z armaturą łazienkową i szukać umywalek i kibelków i kurna wszystkiego. Powiem wam, najgorsza rzecz. Gorsze to jest niż chodzenie po sklepach z ciuchami. Nie wiem. W tych sklepach z armaturą łazienkową i tak nie wiem, czy to się tak nazywa, no, armatura łazienkowa, to mi się wydaje, że tam jest zwiększona grawitacja. Nogi bolą, po godzinie człowiek się czuje, jakby chyba z 10 km przebiegł. Masakra. Wracam do domu taki zryty. Dziś na szczęście moja siostra nie miała czasu ze mną chodzić, więc mi się przyfarciło i po prostu żeśmy nie poszli, ale znów jutro będę musiał iść. Jutro jest czwartek. A w piątek jadę na Polką do Warszawy, więc może być ciasno z czasem, no ale co. Pranie jakieś, przepierkę zrobię i tyle, już będę musiał w czwartek jutro, bo wiecie, bo ja idę na ten... Idę sobie, jak to się nazywa? No tak jak wam powiedziałem, do tego sklepu z armaturą. Godzina powiedzmy 16:30, 17. Zanim wrócę, to jest 19, robię live'a, no i nagle jest 23 i jest koniec dnia.
O, fuck, ale skręciła mi myszka. No i w tym oto momencie nie mam kompletnie w ogóle czasu na nic. Znaczy, no mam, no, bo gram przecież, ale jakby wiecie, o co chodzi. Jakichś takich pobocznych rzeczy nie mogę porobić różnych, które by wypadało zrobić, no. Pranie, umycie naczyń. O fuck, a to dostałem i koleś mi jednym strzałem chyba ściągnął. Co to było w ogóle? Nawet nie poczułem jakby tych wcześniejszych strzałów, tylko nagle poczułem śmierć. My w ogóle gramy do 100, więc to będzie szybka piłka na tej mapce. Jestem ciekaw tylko, czy się zmieni na inną. No nie, jednego nie zabiłem, drugiego nie zabiłem. Sou, co się z tą dzieje? Dobra. No, ale powiem wam jeszcze jedną rzecz. Powiem wam, po prostu mówię wam. Po co ja mówię wam, że wam mówię, jak i tak wiecie, że wam powiem, to zaraz. Strasznie drogie są te rzeczy. Znaczy, są takie rzeczy, wiecie, można znaleźć pełno różnych umywalek za 2 stówki. Jest spoko, czy tam, nie wiem, za 3 stówki. Ale akurat ta, która mi pasuje, tak? Ta, która mi jest potrzebna, bo akurat mi wejdzie do łazienki, bo ja bardzo małą łazienkę będę miał. To jest za 700 zł, no niemożliwe, no 7 stów, kurna. Ktoś mi ostatnio powiedział, że ten, znaczy pisał tam, że muszą być live'y na GameCrecie, bo jest ten, żeby było na remont. Oj, powiem wam, że kurna, to nawet to se mogę za to kupić kibel, za to, co tam zarobię. I tyle. Taka kasa idzie w remont. Ja mówię teraz o jakimś jednym kibelku czy umywalce za 700, a co z całą resztą? Wiecie, kafelki, robocizna i tak dalej. Dziesiątki tysięcy złotych, o tyle wam powiem. I mnie to martwi, no ale cóż, no już robotnicy weszli, kości zostały rzucone, framugi zostały zerwane, dosłownie. Nie zrobiłem filmu ze środka, znaczy mam film ze środka, ale nie zrobiłem jakby takiego jakiegoś vloga ze środka, jak przed remontem, żebym wam coś opowiedział. A mogły być jaja, bo to takie mieszkanie po starej babci, więc tam różne dziwne rzeczy były. No a teraz już nie ma na to szans, bo już wszystko jest wyprute. I dopiero będzie okazja następna, nie wiem kiedy. Jak wyremontują oczywiście, to już będę taki finalny filmik, a z tego, jakby ujęcia sprzed remontu pokażę wam wcześniej. Znaczy z wcześniejszych filmów, których nagrałem, ale taki bez gadki. Dokładnie tak, 4 kile to od gadania. Widzicie, jak zacznę zgadać, to jest źle bardzo, ale zaraz sobie zmienimy sobie zaraz broń na jakąś śmieszną, taką dowcipną broń jakąś. Pogardliwą dla przeciwnika, coś najgorszego na świecie. Może kuszę.
Z kuszy to bym czterech też zabił. Wyszłoby na to samo, co? Adrian. I The Rock 132. Tucznik wygrał. 11 do 2. Fajne ratio. 5-1 prawie. Znaczy ponad 5-1. Jaka jazda. Dobra. Zmienia nam się serwer, a my nie kończymy odcinka, bo ten odcinek to jest taki dłuższy, znaczy dłuższy. No, nie możemy zrobić 6-minutowego odcinka, bo byście mnie zjedli po prostu. Dlatego sobie nagramy jeszcze jeden, znaczy jeszcze jedną mapkę. Mam nadzieję, że się zmieni. Ziba Tower. No to się zmieniła, bo Ziba Tower to jest inna mapa. Zupełnie. Ciekaw jestem, co następne będę grał. Ale nie myślmy teraz o tym. Skupmy się tu. Pogardliwa broń jakaś. To jest pogardliwa broń. Palniczek w razie czego na bliskie spotkania. I tutaj Dao. No to jest niezłe. Będzie jazda. Dobra, wchodzę po prostu jak Van Damme jakiś, czy nie, Van Damme z buta wchodzi. Jak ci z filmów super akcji amerykańskich. No i co? Przejmujemy to? To się szybko przejmuje dość. Okej, zajebiście. No i tutaj już mi się niestety nie udało. Na duże odległości taka broń nie jest najlepsza. Ale damy radę. Damy radę. O fuck, ale bym miał killi! Ale bym miał killi. A jak? Ile ludzi tam było? Najgorzej na świecie zrobiłem, że zginąłem. Idę tam z powrotem. Gdzie to jest? O kurwa, to będzie tutaj. Fuck. No nie, kurde, wlazł tutaj, co za koleś. Może być ciężko z tym. Znaczy, no nie może, nie jest ciężko, bo już mam 2 kile. Czemu 2 tylko? Coś więcej zabijałem. Zawsze mnie ta gra oszukuje, jak nie patrzę. Musiałbym ciągle tab trzymać, bo wydaje mi się, że mi odejmuje. Fuck. <laughs> Dostał z najzwyklejszego pistoletu. Pogardliwy są. Zniszczył go pistoletem. Ja bym na jego miejscu usunął konto w tym momencie. Z pistoletu jeszcze, takiego najgorszego na świecie. Co za koleś. <laughs> Uhuhuhu, tygrysku. A gdzie jest twój dom, tygrysku? Tutaj. Chodźcie do domu wszyscy, tutaj jest dom. Witam i zapraszam w domu. Gdzie oni są?
Desant Van Damme! Nie ma tu kurna nikogo. No i jeden zginął, drugi niestety nie, a szkoda. 3 strzały potrzebował tamten. Bez przymierzenia, ale to chyba bez różnicy. No, dajcie mi przeciwnika jakiegoś. O fuck, ile mam życia. Kurde, jak mało. A ten koleś też nie za dużo. Ale dostał, ile mu... Nie, 100%, ale to ten co mi... Jak możliwe, że 100% mniej miał. Chyba że to nie ten mnie zabił. 50% hapsów, jaka jazda. Pod gradobiciem kul. No nie, i mnie zabił. M16A3. Co za koleś. Piję sobie herbatkę, jakby się ktoś zastanawiał. Najzwyklejszą w świecie owocówkę. Taką z, jak to się nazywa? Saga, czy... Tak? Saga owocowa? Najgorsza herbata, ale nie będę mówił, bo jeszcze mnie pozwą na 150 tysięcy. Bo wezmę tylko sagę i ją obrażę. Albo zaparzę sagę w zimnej wodzie i powiem, że się do niczego nie nadaje. O, taki test zrobię. Test jednej herbaty to będzie profesjonalnie. No i co? Ładuj. To co, jesteśmy tutaj. Dobra, zajebiście. A, no widzicie, nawet nie zdążyłem strzelić, a on już mnie zabił. Raz nie zdążyłem strzelić. A killi mam więcej niż w poprzedniej rundzie. Ale jednak średnia drużynowa chyba wyżej wypada niż ja. Dobra. No czemu jak tam patrzyłem, to nie wyszedłeś, typie? Tylko jak akurat przestałem patrzeć, znaczy celować. Co za koleś. Bez sensu normal, no ludzie, no właśnie szkoda sensu by było, jakby jakiś koleś się zalogował i by mnie zabijał, dlatego... O, zabiłem go jednak. Bogusław Łęcina jest z nami w drużynie, znaczy przeciwko nam i mnie zabił na śmierć. Bogusław, mamy kosę. Dzisiaj mamy kosę. Nie ma takiego sikania. Co, koniec już? Ale to co? Przegraliśmy, ale to szybko minęło. Masakra. Dobra, zmieniamy mapę na jakąś inną, czyli następny odcinek zaraz będę kręcił. Ojoj, coś mnie drapie. Kłaczek. A tymczasem dziękuję wam wszystkim i trzymajcie się, pa pa.